Hejka! To kolejny odcinek na moim kanale z serii Star Stable od początku oczywiście i wreszcie ukończyłam budowanie tego mostu, więc dalej przejdę przez nie, przez niego razem z wami. Dosłownie chyba pięć minut temu to skończyłam, tak na oko. Wow, cóż za piękny most. Odwaliliśmy kawał dobrej roboty, Alison. Głównie dzięki tobie. Wiesz co? Aby naprawdę uczcić otwarcie mostu, powinniśmy odpalić fajerwerki. Wszyscy zobaczą, że naprawiliśmy most. Weź te rakiety i umieść je w butelce, która stoi na skale naprzeciwko mnie, a zobaczysz prawdziwe fajerwerki. Okej. Teraz więcej zadań w ogóle się odblokuje, bo jeszcze będzie tam w tych całych urodzajnych hrabstw. Aha, tu mi się już pokazuje ze stajni Jorvik tutaj jakieś te nowe. No to nieźle. Rakieta. <laughs> Jakie fajne fajerwerki. Fajerwerki z butelki. Doskonale, Alison, skończyliśmy. Wracam do domu w Jarlaheim tak szybko, jak się da. Tylko najpierw tu posprzątam. Przyjedź i odwiedź mnie w Jarlaheim któregoś dnia, jeśli będziesz przejeżdżać, gdyby ktoś mnie pytał. To jest najpiękniejsze, to jest to najpiękniejsze miasto w Jorvik. Mieszkam obok ratusza, gdzie nasza szanowan-, szanowana burmistrz Evelyn ma swoją rezydencję. Poczekaj minutkę. Właśnie o czymś pomyślałem, Alison. Lubisz konie, prawda? Tak sobie myślałem. Czasem mi się to udaje. Nie wiem dokładnie skąd to wiem, ale musiały być jakieś drobne wskazówki, które pozbierałem w całość. Wiesz, Jarlaheim jest zaraz obok stajni Jorvik. Stajnia Jorvik to najbardziej znana stajnia w Jorvik. Musisz tam jechać i ją odwiedzić. Obiecuję, że nie pożałujesz. Jeśli spotkasz Hermana, faceta prowadzącego stajnię, pozdrów go ode mnie. Musisz już iść. Okej, rozumiem. Jedziesz porozmawiać z mężczyzną, który macha po drugiej stronie mostu? Widziałaś go? Porozmawiaj z nim. Wygląda, jakby czegoś chciał. Zobaczmy się w Jarlaheim, Alison. Okej. Jest most. Dobra. Normalnie ekscytacja.
Jak to ładnie. Tylko nie mam jeszcze tam odblokowane, ale trudno. O, jakiś papier. Czy ja mam halucynację? Yy, no. Czy sobie wyobrażam? Gość, gość. Witam w zajeździe. Co? Nie jesteś zainteresowana zatrzymaniem się u nas? Chcesz tylko wiedzieć, jak dostać się do stajni Jorvik? Mój pierwszy gość od wielu lat, a to tylko miraż. Ale most jest naprawiony, to prawda? Idź na drugą stronę mostu i wróć, żebym zobaczył, że to prawda. W drogę. Serio? Nie powie mi, gdzie jest stajnia Jorvik. Super. A czy są już tu zadania ten? No coś tam się świeci i to nie jest ten. Ale nie wiem. O, jest tutaj. A. <laughs> To i tak jest ym, z tego święta. No cóż. Nieźle. Most jest całkowicie naprawiony. Fantastycznie. Jestem Edfield, pierwszy i najprzystojniejszy karma, karczmarz w urodzajnych hrabstwach. Witamy. Pomogę ci dostać się do stajni Jorvik, ale najpierw ty musisz odrobinę pomóc mnie. Co? Wymuszenie? Dlaczego miałbym robić coś takiego? Nie, ty pomożesz mi, a ja tobie. To tylko wymiana usług. Proszę, naprawdę potrzebuję twojej pomocy. Nie poradzę sobie sam. Proszę, proszę. Pomożesz? Dziękuję, dziękuję. Okej, najpierw będę potrzebował pióra i papieru, by spisać wszystko do zrobienia. Nie za bardzo pamiętam, gdzie je położyłem, ale są gdzieś tutaj. Czy możesz je dla mnie znaleźć? Tu jest papier. No, naprawdę. Ciężko zauważyć. Doskonale, teraz napiszę listę wszystkiego, co musi być zrobione. Czuję, jakby mój mózg miał eksplodować. Jak masz na imię, Alison? To będzie świetne, Alison. Co napisać? Gdzie zacząć? Jest tak dużo. Zupełnie. Mój mózg pracuje na maksymalnych obrotach, ale wygląda na to, że nie mogę zmienić biegu. Ty, przynieś mój kapelusz myśliciela. Jak mogłem zapomnieć? Nie uda się bez niego. Musi być gdzieś tutaj, ale nie pamiętam, gdzie go położyłem. Jeśli ja poszukam tutaj, ty poszukasz tam, okej? Jeszcze kapelusza muszę szukać. Dlaczego? Długo nie będzie. No to może poszukajmy, jak będzie widać taki kapelutek. Gorzej, jak po prostu to jest takie ten i nie będzie widać.
O, znalazłam! Myślący kapelusz. Spoko. Spójrz, tam jest mój kap- ukochany kapelusz. Teraz doskonale będzie mi się myślało. No proszę, teraz leży jak trzeba. Gotowa? Gotowa na ładunek niesamowitych pomysłów? Podekscytowana wykluwającą się kolejną teorią godną Nagrody Nobla? Usiądź i ciesz się widokiem największego na świecie jednoosobowego brainstormera. Nie, brainhuria... Huria... Dobra, nieważne. <laughs> Okej, okej, mózg osiąga prędkość cyklonu. Trzymaj się. Po pierwsze potrzebujemy nowoczesnej nazwy. Coś, coś cool globalnego, luksusowego, przyjaznego rodzinie, ograniczonego. Czekaj, nie przeszkadzaj. Mam, Zajazd pod Wilkiem. Pięknie, doskonała nazwa. Przypomina, jak kiedyś nazywano karczmę, ale jest nowiutka i świeża jednocześnie. Będzie idealna, super. Wow, jestem wyczerpana. Co? Myślenie o tych wszystkich wielkich ideach to wysiłek, a tu jest jeszcze tak dużo do zrobienia. Rzeczywiście ma tą czapkę, tak teraz spojrzałam. Możesz mi pomóc? Jak miło. To bardzo miło z twojej strony, ale nie będę cię dłużej zatrzymywać, obiecuję. Widziałaś wszystkie te chwasty i inne rzeczy tu rosnące, prawda? Strasz... Straszą klientów. Tu masz moją starą piłę, pożycz ją i pozbądź się stąd tych ostów. Ale śmiesznie wygląda w tej czapce. Jezu! Wow, ale różnica. Wszystko wygląda tak świeżo. Wiesz, problemem Zajazdu pod Wilkiem jest to, że utknęliśmy w przeszłości. Spójrz na to stare menu, które znalazłem. To nie zadziała. To jedzenie dla stulatków. Jeśli chcemy umieścić Zajazd pod Wilkiem na mapie, musimy dodać pikanterii naszemu menu. Mogę wymyślić niezwykłe dania, jeśli znajdę inspirację. Poszukaj jakichś ekscytujących składników, żebym mógł stworzyć z nich dania, a ja użyję mojego myślącego kapelusza do Brain Hurricanu do trzygwiazdkowego menu w minutę. Okej, dobrze. W międzyczasie poczekam i się przygotuję. Nie chcę nadwyrężyć mojego mózgu, rozumiesz. Trochę czasu minęło, odkąd tak ciężko myślałem.
Dobra. Zobaczmy, powinno być idealnie. Czuję przypływ inspiracji. Zaczekaj, przez moją głowę znów przechodzi natłok myśli. Posłuchaj. Przystawka, rzadko spotykane leśne kotleciki z pola Eda, serwowane na makaronie z kołderką z sosu pomidorowego. Danie główne, smażone kolby kukurydzy a la Cindery, podawane z niezwykłą sałatką z owoców sezonowych i najlepszym amerykańskim sosem. Deser. Niespodzianka Alison. Pyszny opalony sorbet zdo- zrobiony z darów leśnego króla w jasnej, mięsnej zalew- zalewie na świeżo zebranej kukurydzy, serwowany z czerwonym, ostrym sosem. Jestem genialny. Świeży miks tradycyjnej kuchni Jorvik, inspirowanej amerykańskim jedzeniem, ale z nutą Azji i prawdziwą, klasyczną europejską finezją. Masa radości. Hej, wiesz co? Otworzę tę restaurację. Nie mogę już dłużej czekać. Zajazd pod Wilkiem już otwarty. No to nieźle. Tak szybko otworzyć restaurację. <gasps> Jest nawet sklep. Sprawdzę. Dziękuję za pomoc, Alison. Teraz dotrzymam obietnicę i powiem ci, jak dojechać do stajni Jorvik. Jedź tędy, drogą na, drogą na zachód i skręć w lewo przy przełęczy. Potem prosto przez góry i do lasu Zielonej Doliny. Trzymaj się drogi, a wkrótce znów zobaczysz wybrzeże. Wtedy ujrzysz mały domek, gdzie mieszka rodzina Pike. To oni zazwyczaj zaopatrują zajazd w ryby i owo- owoce morza. Więc gdy tam będziesz, możesz równie dobrze złożyć ode mnie zamówienie u pani Pike. Możesz to zrobić? Doskonale. Ludzie z pewnością mogą na tobie polegać, Alison. Proszę, weź moją piłę łańcuchową. Droga bez przełęcz jest, przez przełęcz jest zarośnięta, więc musisz jakoś przebić przy, się przez krzaki. Poproś panią Pike, żeby pokazała ci resztę drogi do stajni Jorvik. Powodzenia, Alison, znów się spotkamy. Dobra. Teraz trzeba jechać do tej pani z rybą. Tak, to jest ta pani z rybą w ręce chyba. O ja cię, starszeń tu chodzi. Zobaczcie. Zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie. Nie, starszeń, czekaj. Czekaj, gdzie biegniesz? Ej, no ucieka ode mnie, no. O ty. Cześć, kim jesteś? Od bardzo dawna nie widziałam nikogo na drodze przez kotlinę Zielonej Doliny. Niemiła wiadomość w butelce. No to do stajni Jorvik chcę jechać. Zamówienie z gospody? To dobrze, naprawdę potrzebujemy teraz pieniędzy, bo droga na południe jest zamknięta. Ten Ed Field ma nosa do interesów. To będzie reklama dla całego regionu, jeśli znów uruchomi zajazd. Chcesz jechać do stajni Jorvik? Cóż, jedź na zachód wzdłuż wybrzeża, aż do Jarlaheim. Przejedź przez miasto, a wkrótce zobaczysz stajnię.
A jak już jedziesz do Jarlaheim, porozmawiaj z Jackiem Goldspur z ratusza. Jest nowym burmistrzem. Nie jestem pewna, czy Jack nadaje się do tej pracy. Nie jest najostrzejszym narzędziem w szopie, jeśli, jeśli wiesz, o co mi chodzi. Na szczęście pomaga mu siostra Jill. Naprawdę potrzebują każdej pomocy, jaką mogą dostać. Więc porozmawiaj z Jackiem i dowiedz się, czy możesz coś zrobić. Całe hrabstwo będzie ci wdzięczne, jeśli pomożesz miastu stanąć na nogi. W porządku, nie będę dłużej nadużywać twojego cennego czasu. Jedź na zachód główną drogą. To wszystko, co musisz wiedzieć. Okej. Czołem z połem, jestem Jack Goldspur. Miło widzieć nową twarz w mieście. Kim jesteś? Hej, Alison, witaj w Jarlaheim. Duma południowego Jorvik i najlepsze miejsce na świecie. Co mogę dla ciebie zrobić, Alison? Chcesz się widzieć z Hermanem? Dobrze. Jedyna rzecz, z którą nie mogę ci pomóc. Herman odszedł, zniknął, nigdzie nie można go znaleźć. Kiedy najbardziej go potrzebuję, jedzie na wakacje. Masz pojęcie, jakie to kłopotliwe dla mnie? Dlaczego ja potrzebuję Hermana? Cóż, zdarzyło się, że... Cóż, zdarzyło mi się zostać burmistrzem Jarlaheim. Bardzo honorowy obowiązek. Dlaczego ja? Nikt inny nie chciał, więc Herman zapytał mnie, czy bym się nie zgodził. Doskonale pomyślałem. Jako burmistrz doświadczę doskonałej kuchni, premier kinowych, przyjęć i mnóstwa innych prezentów. Ale to nie jest tak. Przerzucam papiery cały dzień. Jakież to nudne. Powiedziałem to Hermanowi, ale on mówił, że powinienem być dumny z odpowiedzialności, ciężko pracować i być wzorem dla mieszkańców. Odpowiedzialność, przywództwo, wzór. Fuj. Fe. Słyszysz, jakie to niewiarygodnie nudne? Utknąłem. Jednakże nie można oszukać tego faceta tak łatwo. Słuchaj uważnie. Przyszedł mi do głowy świetny pomysł. Rozpisałem wybory, ponieważ ja odchodzę. Niech ktoś inny się męczy. Co? O tak! Chcesz, czego chcesz, Alison? Dostać się do stajni Jorvik? Znam Joannę pracującą w tej stajni. Jeśli mi pomożesz z moim cudownym planem, wezmę ją i powiem jej, że potrzebujesz pomocy z Hermanem. Ona może być w stanie ci pomóc. Umowa stoi? Dobrze. Weź te karty do głosowania i rozejrzyj się po mieście. Ja przygotuję kolejny etap planu. Powinnaś skorzystać z okazji i rozejrzeć się w międzyczasie po mieście. Na razie. Dobra. O, są jeszcze kolejne nowe. Ja.
Dobrze idzie? To miło. Czy to nie czas, by przejść do następnej części planu? Musimy znaleźć nowych kandydatów do tej pieniężnej roboty. Porozmawiałem już z najbardziej odpowiednimi, ale nie byli chętni, kiedy ich pytałem. Ale jeśli ty się tego podejmiesz, oni też powiedzą tak. Powinienem spytać ich, czy będą kandydować, zanim rozdałaś karty? To jedna z tych nudnych zasad i rzeczy, które sprawiają, że nie chcę tej roboty. Rozumiesz? No dobra. To niech jest to. W porządku. Pierwszym kandydatem, na którego ludzie mogą głosować, jest Dorit Jarlson z wyspy Padok, głowa rodziny Jarlson. Zawsze była spokojną i cichą osobą, ciężko pracującą całe życie. Bardzo interesuje się historią urodzajnych hrabstw i pasjonuje ją miasto. W skrócie jest super nudna, suchsza niż Sahara, a zatem idealna do tej pracy. Co jeśli moja mama nie zniknęła bez śladu? Moja mama? Tak, Evelyn Goldspur, urodzony burmistrz. Pewnego dnia kilka miesięcy temu po prostu zniknęła i nikt o niej nie słyszał od tamtej pory. Wszyscy jej szukali, ale nie było po niej śladu. Strasznie to tajemnicze. Musimy o tym porozmawiać innym razem, a teraz jedź i porozmawiaj z Dorit na wyspie Padok. Poproś ją ładnie, Alison. Trzymam kciuki, żeby się zgodziła. Ech, ja nie mogę, ja, ja, ja tylko chciałam do stajni Jorvik pojechać. Kandydat na burmistrza? Właśnie powiedziałam Jackowi, że nie zamierzam. Może powiedzi- możesz powiedzieć Jackowi, że nie wystartuję. Mamy za dużo do robienia tu na farmie. Zbyt dużo się tu wydarzyło. To takie smutne z Evelyn. Ciężko wyobrazić sobie lepszego burmistrza. Jednego dnia wszystko było normalnie, a następnego zniknęła. Co się stało? Jedyne co wiem, to, że uczestniczyła w otwarciu nowej kopalni G S w górach, ale oczywiście nie dotarła. Pani Drake odezwała się tego wieczoru i zastanawiała się, dlaczego Evelyn nie dotarła na ceremonię. Najwyraźniej miała zamiar pozwać miasto za zniewagę i utracone korzyści marketingowe czy coś w tym stylu. Będziesz musiała spytać kogoś innego. Mam tyle pracy tu na farmie, że nie ma, znam żadnych szczegółów. Pozdrów ode mnie Jacka i powiedz, żeby znalazł kogoś innego. I znowu muszę wracać. Więc Dorit to y, ta stara kura nie chce przyjechać? Typowe. Aha. Tata na burmistrza. Następnym facetem, który byłby idealny, jest mój tata, Jacob Goldspur. Byłby cudownym burmistrzem. Jest bardzo mądry i bardzo pomagał mamie, kiedy była burmistrzem. Spytaj mego taty, czy by nie wystartował. Mówił nie już setki razy, ale może jeśli ty go spytasz, zmieni zdanie. Pewnie jest teraz na przejażdżce. Gdyby mi nie powiedział, że mam zostać burmistrzem, nigdy bym nie wziął tej pracy. Nieważne jak zachwalał ją Herman. Ale jestem posłusznym synem. Poza niechodzeniem do szkoły i nierobieniem imprez w domu. Poza tym jestem super synem, rozumiesz? Powodzenia, Alison. Będę mocno trzymać za ciebie kciuki.
Ale wiecie, jak było szybciej, jakbym ja poszła do tej Dorit, czy coś takiego, on by poszedł do tego. To jest tak jest oczywiste, że on się nie zgodzi, jak on jemu odmawiał. To są konie arabskie, ale nie kupię jeszcze. Kiedyś na pewno kupię, ale nie teraz. Mówiłem Jackowi setki razy, że nie chcę startować. Dlaczego Jack nie rezygnuje? Mówiłem mu setki razy, że nie chcę być burmistrzem. To zbyt bolesne wziąć stanowisko mojej ukochanej żony. Przypominałbym, przypominałoby mi to ją każdego dnia. Nie zniósłbym tego. Wiesz, co się stało? Nie? Dobrze, jesteś nowa w hrabstwie. Moja żona Evelyn Goldspur była burmistrzem w Yarley. Dbała o rozwój miasta i wszyscy ją kochali. Wtedy pewnego dnia zniknęła. Pomachałem jej rano do widzenia i jedyną rzeczą, jaką wiem, to to, że wieczorem miała otworzyć nową kopalnię Get podczas ceremonii. Ale widocznie nigdy się nie pokazała i nikt nie wie, gdzie pojechała. Co myślę? Nie myślę. To dziwne, że nie znaleźliśmy nawet jednej wskazówki i nikt jej nie widział, odkąd opuściła biuro w mieście. Wiem, że żyje. Jest, jeśli ktoś, jeśli coś by się stało, wiedziałbym. Powiedz mojemu synowi, że musi znaleźć kogoś innego na burmistrza. Ale ciekawe to jest to z tą Evelyn. Naprawdę. Ja w ogóle nie pamiętam tych zadań i nie wiem, co się z nią stało. Jacob nie jest zainteresowany. Więc tata nie wystartuje, typowe. Aha, i ten jeden jeszcze. Gdyby moja mama była tutaj, Alison, wiedziałaby dokładnie, co z tym zrobić. Porozmawiam teraz z Philipem Sunfield. Jest w tym samym wieku co ja, ale o niebo lepszy, wykształcony i nie do zniesienia nudny. Wydaje się być dokładnie takim typem człowieka, jakiego tu lubią. Nie, nie rozmawiałem z nim. Raczej nie traktuje mnie poważnie, więc stwierdziłem, że nie ma sensu. Ale może ty będziesz mieć więcej szczęścia. W każdym razie spróbuj, okej? Spytaj Philipa Sunfield, czy wystartuje w wyborach. Powodzenia. To jest ten, co jest... Mhm. On tak chodzi, no. To jest ten, co chodzi. Hej, hej tam, kim jesteś? Alison, miło cię poznać. Nazywam się Filip i przyjechałem na farmę słonecznikowych pól z moją rodziną. Czy chcę być burmistrzem? Nie, Alison, nie mogę kandydować na burmistrza. Evelyn była moją dobrą przyjaciółką i w głębi serca wiem, że wciąż żyje. Gdybym wziął jej stanowisko, to byłoby jak przyznanie, że nie żyje. Nie mogę tego zrobić. Co się stało? Nie wiem. Była tu na lunchu tego samego dnia i wszystko wyglądało normalnie. Wieczorem miała uczestniczyć w inauguracji nowej kopalni Get i wyglądała na to, że nie bardzo ją to cieszy. Ona i pani Drake, szefowa Get w Yarley, nie spotkały się osobiście, nie mia... ale miała uczestniczyć jako przedstawiciel miasta.
Przepraszam, Alison, powiedz Jackowi, żeby znalazł kogoś innego. Nikt nie chce. Filip nie chce być burmistrzem, jakie to typowe. I na jutro będzie koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Do zobaczenia w kolejnych. Pa!